<clears throat> No więc w Księdze Kapłańskiej, rozdział dziewiętnasty, dwadzieścia osiem jest, że tatuaże nie pisze, że tatuować się nie należy. Sprawa jest oczywista. A pani pyta się, a co z operacjami plastycznymi, botoksem i wypychaniem sobie ust? No, ja bym powiedział tak. <laughs> Ja nie wiem. Znaczy tak, tatuować się nie wolno, to jest oczywiste, tak? No przecież nikt nie będzie paradował w raju, w, w życiu wiecznym, prawda? Z jakimiś różyczkami, koronkami czy innymi bzdurami wytatuowanymi tu i tam. No nie da się, kurczę, oczywista sprawa. No i po to jest czyściec, gdzie trzeba to wszystko będzie wypalić, wyczyścić, bo też mnie niektórzy zaskoczyli, że mówią o tym, że no przecież to dusza po drugiej stronie, to nie ma ciała, no. Ale jest sąd ostateczny i będzie zmartwychwstanie ciał. No wszyscy, co w niedzielę do kościoła chodzą, to mówią, że wierzę w zmartwychwstanie ciał. No więc no nie da się chodzić w niebie z tatuażem, czegokolwiek, no, czegokolwiek. No dobra, no a to co teraz z tymi paniami, co wypychają sobie usta? No dla mnie to wygląda przerażająco śmiesznie. Ja siedziałem w samolocie koło takiej babki, która miała tak wypchane usta, także i zasnęła. I myślę sobie, zamknie czy nie zamknie? Nie była w stanie zamknąć ust. No wygląda to koszmarnie. No. Niektórzy nazywają glonojady, tak? No ja bym się tego... Glonojad to taka rybka, która chodzi po ścianie akwarium i glony zżera i ma takie wypchane buzie. Poprawianie piersi. No może to jest z daleka wygląda, ale z bliska wygląda koszmarnie takie dwa balony, no. No kobieta musi mieć normalne piersi, tak? <laughs> Jak ja pierniczę, to jest takie oczywiste. No sytuacja jest inna, jeśli kobieta urodziła się prawie bez piersi, moja koleżanka z klasy tak miała. No ja to rozumiem, że to może być kompleks, tak? Że no, jest kobietą, a piersi no, w ogóle nie ma. No to jak się ona sobie zrobi, no to ja myślę, że to nie jest kłopot. Ja widziałem takie panie, które pojechały sobie na operacje plastyczne z Japonii do Korei Południowej i panie były brzydkie, natomiast ci Koreańczycy zrobili coś niesamowitego, te kobiety zrobiły się ładne. No więc jeśli taka jest sytuacja, że kobieta no, urodziła się no, tak nie za bardzo i uważa, że no, nie jest zadowolona z swojego wyglądu i poprawia się na lepiej, to ja jestem za. <laughs> A niech świat będzie ładniejszy. Ja jestem przekonany, że Bóg myśli podobnie. No bo jeśli ktoś ma jakąś wizję piękna i stara się poprawić na lepiej, no to to jest, to, to jest ładne. No ale jeśli ktoś wypcha sobie usta tak, że zamknąć ich nie może i to te usta prawie do nosa dochodzą, no to no to, to jest nie tak. To nie jest w porządku. Jeśli piersi są tak wielkie jak balony i widać, że coś jest nie tak, tak? No widać, że to chorobliwe jest, no to, no to nie, no, no nie mogą tak sterczyć. <laughs> Ale <laughs> każdy niech sobie sam to tam przemyśli, rozpatrzy. Nie wiem dokładnie, jak Bóg na to patrzy. Ja sądzę, że wszystko z umiarem. Wszystko z umiarem będzie dobrze. Nie jestem pewien, czy to wpływa na zbawienie wieczne. No, no może nie. Także jak się panie lubią poprawiać, to niech się poprawiają. Chociaż z umiarem, najważniejsze z umiarem. No. <laughs> No, najważniejsze to z umiarem. Życzę wszystkim miłego dnia, samych radości. No i przed takim warto wolną wolę ofiarować Panu Bogu. Jeśli po ofiarowaniu wolnej woli Panu Bogu ktoś ma pomysł, że trzeba się poprawić, no to znaczy, że trzeba. Ja lubię naturalne historie. Życzę wszystkim miłego dnia, samych radości. Niech nas wszystkich Pan Bóg błogosławi. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.